Wszystkim! Aj, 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 aj. Znowu przegraliśmy i nie mogę mieć jak film. Znowu przegraliśmy i nie muszę mieć jak film. Film, film, to jest film. Tak jesteśmy my, że nie możemy na pianinie se pograć, bo inaczej będzie, nie będzie takie, ale będzie takie, że aż ale ej, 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 ej. Że podgłaśniam film i nie mogę więcej, ej. What? Czy ze mną jest jak film? O tak, o tak, to jesteśmy my. Życie z nami jest jak film, bo nie musimy. Oj tak, oj tak, to jesteśmy my. Nie musimy nic brać, bo jesteśmy my. To tak, to tak, mówię prawdę, bo nie muszę mieć takich jak te.
Przestań, powiedziałem. Słyszałeś, co ja gadam?
Tak, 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 o tak.
Ty kurwa tłuczesz tu.
Puszczam zielone i mówię, tak, tak, to jesteśmy my. Nie muszę mieć takich, co ma film, ale takich tych, co nie będzie miał film, to weź się ogarnij, człowieku mi. Dziękuję. Już zaraz kończymy. Dokładnie za kilka minut. O tak. O tak, to tak, to jesteśmy my. Życie z mną jest jak film, wiem o tym. Bo znów przegraliśmy i nie możemy. Także pan 2 będzie taki film. Oj tak, oj tak, taki będzie film, że aż nie musimy mieć takich jak film. Ej, o, oj tak, to jesteśmy my, że aż nie robię nic. Oj tak, oj tak, to jesteśmy my. Oj. Proszę śpiewajcie. Może kiedyś będzie duet ze mną. Dawajcie, śpiewajcie. Dziękuję. Oj tak, oj tak, to jesteśmy my. Bo, tak, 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 to jesteśmy my. Mówię zielone, bo nie tańczę dla ciebie. O, to jesteśmy my, bo nie będzie takich jak my. Robię zielone tańce, człowieku. Bo ja mam fajne, ej. I nie tańczę z wami, bo muszę mieć taki, aż nie. Mówię zielone, bo nie tańczę, chociaż mam ciebie i nie robię jak tańczę. Oj tak, oj tak, jak krzyczy.